I can't wait for Christmas.
Cześć, witajcie, dzień dobry. E, mamy dzisiaj poniedziałek, piątego grudnia. E, ja właśnie zostawiłam Zosię w przedszkolu. I dzisiaj w przedszkolu mają e, dużo atrakcji, dlatego że dzisiaj będą obchodzić Barbórkę w przedszkolu i mają przyjść górnicy, a dzieci miały się ubrać na czarno. Także bardzo jestem ciekawa, jak to będzie. E, Zosia raczej z uśmiechem wyszła do przedszkola, potem na sam koniec troszkę jej się włączył grymasek, ale nie rozpłakała się, tylko było takie, o, że ona chce na rączki. Natomiast już do samego przedszkola weszła um, sama do budynku. Także to już jest duży postęp, bo zazwyczaj z auta chciała, żeby ją e, nieść na rękach. Także weszła do budynku sama. Bardzo jej się podobały dekoracje, które zostały przy wejściu zrobione, że są tam renifery, elfy, bałwanki, śnieżynki. E, to ją tak bardzo zaciekawiło, bo e, chyba więcej się tego teraz przez weekend pojawiło. No bo jutro w przedszkolu będą z kolei mikołajki. Oczywiście jak to z matką bywa, Zosia przyjechała tak późno, że już było po śniadaniu, e, natomiast na szczęście coś tam w domu przekąsiła, więc spoko. Ale w nocy dzisiaj było ciężko, bo między drugą a czwartą Zofia nam e, nie to, że wujowała, ale przyszła do nas, a my próbowaliśmy ją przekonać, że ma iść do siebie. No i potem miała problem, żeby tam zasnąć, długo się wierciła, wierciła, wierciła. Także nie było jakiejś specjalnej wojny, ale generalnie myśmy nie spali. A z tym przychodzeniem do nas do łóżka to porobiło się tak, że Zosia nauczyła się już otwierać drzwi z zamknięcia na klamkę. Jest już na tyle wysoka, że staje na paluszkach, łapie za klamkę, e, no i ciągnie po prostu i otwiera drzwi. I e, już ym, tak wchodzi do łazienki, bez pardonu komukolwiek. E, I tak samo właśnie wychodzi z pokoju, e, więc już e, jak się obudzi, to nie woła, tylko przychodzi. Tak nam wczoraj wyszła z drzemki, gdzie ja prawie zawału dostałam, bo słyszałam jakieś takie skrzypnięcie, powiedzmy, że drzwi. Natomiast wydawało mi się, że to sąsiadka do mieszkania obok wchodzi, a za chwilę tup, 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 tup i przyszła Zosia. No i parę razy rano też już tak było, że jak Krzysiek poszedł do pracy i my byliśmy we dwie, to yy, Zosia nie wołała rano mamy, tylko tup, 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 tup i przychodziła do mnie. No i wtedy jeszcze na przykład pół godziny, żeby się tam łaskotały w łóżku, no to spoko. Natomiast yy, no teraz chyba jest druga taka noc, bo Krzysiek mówił, że chyba jak raz ja byłam na dyżurze, to ona też jakoś przyszła. I Krzysiek wtedy myślał, że jest rano, a właśnie była druga w nocy. I teraz było bardzo podobnie, że ja też na początku myślałam, że jest rano, a potem popatrzyłam na zegarek i była tam druga piętnaście, potem druga czterdzieści, no potem ta impreza się przeciągnęła no, chyba do czwartej albo nawet jeszcze dłużej. E, także no trochę ciężko.
I właśnie pytaliście, czy Zosia nie przychodzi, no to zaczęła przychodzić i to mnie trochę martwi, ale na szczęście z mniejszym lub większym skutkiem daje, z mniejszym lub większym protestem daje się ją odprowadzić do jej łóżka, tylko wtedy trzeba tam z nią zostać, aż zaśnie, więc my wtedy tam na podłodze koczujemy, niestety. Także mm, mnie boli to, że nie umie zasypiać sama. Mam nadzieję, że uda nam się coś z tym zrobić, bo to jest troszeczkę uciążliwe właśnie, zwłaszcza jak ona się w nocy wybudzi, to potem już nie umie zasnąć sama, tylko no wcześniej wołała, teraz przychodzi, no w każdym razie potrzebuje rodziców, tak jakby, żeby znowu zasnąć. Ale poza tym jest spoko. I tak jakichś takich dużo większych problemów ze spaniem nie mamy. Czasem okazjonalnie jej się włącza coś takiego, że nie chce spać w swoim pokoju, ale na szczęście to są jakieś takie chwilowe przebłyski, które udaje nam się jakoś w miarę szybko opanować. A ja teraz jadę do Auchana na zakupy, bo pokończyło nam się kilka jakichś takich podstawowych rzeczy, typu, nie wiem, chusteczki do nosa czy papier toaletowy, ale głównie to jadę z powodu prezentów mikołajowych, bo my od dawna już mamy naszykowane dla Zosi prezenty na Mikołaja. Ja Wam jeszcze tylko opowiadałam, że zastanawialiśmy się, czy dokupić do tego tam duplo, czy nie, ale mam pieski z Psiego Patrolu i myślałam, że Mikołaj jest ogarnięty. E, natomiast Zosia od kilku dni powtarza, e, co chciałaby dostać, bo już kilka razy pisała listy do Mikołaja i e, to pisanie tych listów do Mikołaja to było i w tej fabryce elfów, w której byliśmy w weekend, e, i wcześniej się bawiła kilka razy w pisanie listów do Mikołaja. No i za każdym razem pojawia się ten sam motyw, że Zosia w tych listach powtarza, że chciałaby dostać skajową różdżkę, a od wczoraj jeszcze, że chciałaby dostać maskotkę Binga. Z tą skajową różdżką to Krzysiek opowiedział mi historię, że był jakiś taki motyw na muzyce, że pani miała różdżkę i Zosia też taką chciała. No i najgorsze jest to, że ja nie zamówiłam tego na przykład z Allegro, gdzie tam dziesięć złotych te różdżki kosztują i teraz muszę jechać szukać stacjonarnie, bo mm, już w weekend nie zdążyłabym zamówić, bo dostawa byłaby we wtorek albo w środę, więc za późno. No a z tym Bingiem to generalnie raz byłam z Zosią w Lidlu i ona zobaczyła Binga i mówiła, że chce. Ale udało mi się jej to wyperswadować. Te Bingi były raz, że drogie, dwa, że ona ma balonik z Binga i bajkę Binga rzadko ogląda. E, jakoś nie jest wielkim fanem, więc mówię, a po co jej ta maskotka? Ma już maskotkę z Peppą i z George'em i, i myszkę Miki i wszystkich świętych i bardzo mało się bawi maskotkami. E, najbardziej no to lubi swoją Sky, e, ma dużą i małą teraz. E, natomiast te inne maskotki to tak generalnie e, <clears throat> Są w odstawkę. Musiałam przegrać dla Was nagrywanie i zadzwonić do przedszkola e, i <laughs> zrobić z siebie, delikatnie mówiąc, idiotę. A mianowicie um, Zosia swoją maskotkę Sky e, zabrała i schowała sobie ją do kieszeni do kurtki. A potem w szatni tak żeśmy się szybko przebierały, że ja jej zapomniałam wyjąć tą maskotkę z tej kurtki i dać do ręki. E, no i dzwoniłam teraz do przedszkola, że gdyby Zosia zaczęła panikować, że nie ma tej maskotki albo potrzebowała ją na drzemkę, to maskotka jest w przedszkolu w kieszeni w kurtce, e, bo Zosia może nie umieć dokładnie tego wytłumaczyć, e, więc żeby panie wiedziały i żeby panie jej dały tą maskotkę, jakby zaczęła panikować albo zaczęła e, mówić, że bez niej nie zaśnie. Nie wiem, jak to tam jest, bo panie mówią, że czasem już coraz mniej potrzebuje tą maskotkę, no ale jak jej się przypomni albo sobie coś wkręci, no to może być e, dramat. Więc żeby panie wiedziały, że maskotka jest w kurtce. Chociaż kiedyś już była taka sytuacja, że Krzysiek z maskotką pojechał do pracy, bo miał w swojej kurtce i zapomniał zostawić i jakoś Zosia przeżyła, także... No, w każdym razie zaczęłam wam opowiadać o tym bingu i Zosia na basenie zobaczyła, że inna dziewczynka miała binga. Raz w Lidlu ja jej wyperswadowałam, a na tym basenie zauważyła i powiedziała, że no ona wie, że ma taki balonik, ale to ona odda balonik i wymieni na maskotkę i że ona chce maskotkę i maskotkę. No więc ja jej zaczęłam mówić, że dobrze, no to można napisać to w liście do Mikołaja. No więc teraz już mamy dwie pozycje, na które ja nie jestem przygotowana, czyli maskotka binga, duża, i różdżka skajowa. <clears throat> No i po prostu muszę to kupić. Muszę to kupić i właśnie po to jadę teraz do Auchana. Ale zanim tam dojadę, to muszę coś zjeść. Więc jadę teraz do Maka na śniadanie, bo jak czegoś nie zjem, to wykupię całego Auchana, a to by nie było dobre dla nikogo, więc jedziemy jeść. Jestem w garażu. Światło mam tutaj takie sobie, ale nie chcę tego zabierać do domu, żeby Zosia tego nie widziała do jutra, więc wam pokażę. Kupiłam e, takie coś, takie magnesy, taką tablicę. Mamy już coś takiego z Peppą, a teraz znalazłam z Psim Patrolem. Ale jeszcze się zastanowię, czy damy to na gwiazdkę, czy na Mikołaja. Natomiast na razie i tak muszę to schować.
E, ponieważ Zosia chciała skajową różdżkę, to jedyna rzecz z różdżką, jaką znalazłam, to był taki zestaw z Peppy. Taka walizeczka i tutaj są e, klejnoty. Widziałam coś podobnego też w Lidlu i jeszcze był chyba zestaw e, pani doktor, coś takiego. Nawet chciałam jej to kupić. I tutaj mamy Binga i to jest jakiś Bing, który mówi i ma misia królisia. E, także taki gadający Bing. E, no nie był tani. On chyba wyjściowo sto pięćdziesiąt, a był trochę przeceniony, chyba minus dwadzieścia pięć procent, ale to i tak jest całkiem dużo. Także mam nadzieję, że się spodoba. Także to wszystko na razie tu chowam, no i taką torbę na to. Wracam do domu z tymi tobołami i z rozwianym włosem. Takie moje zakupy wielkie. Masakra. A to jest nie wszystko. Powinnam jeszcze jechać do Lidla, ale mi się nie chce. Sorki za hałasy, bo właśnie puściłam odkurzacz, a na dole mm, coś dalej remontują. Natomiast ja teraz wybieram się do Pawlacza tutaj na górę. Będę się wdrapywać po to, aby wyciągnąć jakieś takie pierwsze dekoracje świąteczne. Rzeczy na choinkę i takie, i choinkę całą, i ozdoby choinkowe chyba mamy w piwnicy na dole. Natomiast tutaj mam jakieś takie drobne dekoracje, muszę zobaczyć co i jak. I mam też na pewno tutaj wieniec na te drzwi. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest haczyk jeszcze z poprzednich świąt, ja go nie ściągam, nie chciało mi się. Także poszukam tych dekoracji i myślę, że coś już wystawię. Mam mój wieniec. Widzę, że on by wymagał drobnych poprawek, bo tutaj jakiś klej zaczyna odpadać i coś się urywa. Ale nie wiem, czy będę to teraz robić, zobaczymy. No, może odkleję tą szyszkę. I tutaj mam pudełko z dekoracjami. Mówię to już trzeci raz, bo cały czas tak mi wiercą, że mnie zagłuszają. Oczywiście tu jest Wielkanoc, ale tu pod spodem widzę gwiazdki na okna i jakieś y, choineczki, także zaraz będę wszystko wyciągać. Chowam też do tego pudełka moje ananasy. E, tutaj do tych gwiazdek mm, są takie żyłki z ledami, ale ja potem nie mam i tak cierpliwości, żeby je zaświecać. A poza tym e, mam e, takie wspomnienia, że chyba się tam wyczerpały baterie w zeszłym roku. Także na razie nie będę tych żyłek wkładać, po prostu powieszę same gwiazdki. Znalazłam też takiego renifera. On teoretycznie świeci, chociaż też e, tutaj ta żaróweczka tak coraz słabiej, ale spróbuję to gdzieś powystawiać. No i już tutaj mam puste moje heksagony na ścianie e, i ja sobie lubię w nich dekoracje zmieniać i e, taki mam jakiś pomysł, to znaczy tyle mam jak na razie. A mianowicie um, ja kiedyś chciałam, żeby były trzy choinki, mała, średnia i duża, ale nie umiem nigdzie znaleźć takich, które by mi pasowały i to już od kilku lat szukam.
No więc ta choinka chyba jest z Duki? O, tak, z Duki, sprzed paru lat. Ona jest drewniana z takim brokatowym brzegiem. E, moja mama kiedyś miała mm, fajny świecznik z Duki, właśnie mm, taki na tea lighta choinkę. E, to chyba nie jest świeczka, to jest taka brokatowa choinka i dziadek do orzechów. I to kupiłam te dwie rzeczy dzisiaj w Auchanie i były już mocno poprzeceniane. Także mm, już ponieważ Mikołaj jutro, to ozdoby świąteczne są mocno przecenione. E, no i teraz spróbuję sobie to jakoś tutaj u góry poukładać. Słabo to widać, ale powiesiłam też gwiazdki, także są gwiazdki. E, są tutaj już te pierwsze dekoracje i powiesiłam wieniec, także pierwsze dekoracje już mamy. A tu real life, czyli jeszcze sprzątanie. Muszę jeszcze rozebrać te poduszki, uprać i wynieść do piwnicy. A tutaj taki <laughs> mały update jeszcze przy okazji moich paznokci. E, zdjęłam hybrydę, na razie paznokcie odpoczywają. Zobaczę, jak długo wytrzymam bez, bo trochę mi się łamią. E, no i mój chory paznokieć em, na palcu wskazującym jest w trakcie leczenia, ale muszę powiedzieć, że i tak wygląda już dużo, dużo lepiej niż e, na początku. E, kupiłam jakiś lek e, na grzybicę paznokci, chyba Mykofast, i całkiem widzę, że dobrze e, się sprawdza. No i wieniec też już jest, wisi na wprost drzwi wejściowych na drzwiach do naszej sypialni. Jakoś nie chcę go wieszać na zewnątrz, wolę, żeby był w środku. My czasami też drzwiami wejściowymi trzaskamy, więc nie chcę, żeby spadł albo żeby coś poodpadało z niego. Ale jak się wchodzi do nas do mieszkania, to jest taki już świąteczny klimacik. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić taki wieniec, to podlinkuję Wam tutaj u góry link do filmu sprzed chyba dwóch lat, kiedy robiłam ten wieniec. Także możecie sobie zobaczyć, możecie sami wykonać. Teraz w wielu sklepach widziałam takie puste wieńce, więc można łatwo sobie samemu przyozdobić taki wieniec i mieć swój niepowtarzalny. Chyba mnie coś pobiera, czuję się jakoś niewyraźnie. Rano miałam jakieś ataki kaszlenia i kichania. Teraz się zakopałam pod kocykiem. Tutaj <laughs> kocyk. I najchętniej bym spod niego nie wychodziła. A miałam iść z Krzyśkiem dzisiaj na squasha, ale napisałam, że nie dam rady, żeby poszedł sam.
No trudno, takie życie, ale po prostu nie jestem w stanie. <sighs> Zrobiłam sobie teraz jeszcze kawę, bo za jakąś godzinę muszę jechać po Zosię, także mam nadzieję, że ta kawa mnie jakoś tu postawi na nogi. Muszę jechać po Zosię i muszę jeszcze wpaść do Lidla po mięso i pączki. <laughs> Bardzo potrzebne rzeczy. A dzisiaj na obiad mam gotować risotto. <coughs> No risotto się robi szybko, bo w Thermomixie i mam wszystkie składniki, bo tam jest potrzebny parmezan i białe wino. Eee, ale myślę, że to będę gotować dopiero jak Krzysiek wróci i odbiorę Zosię, bo ono najlepsze jest na świeżo. Właśnie byłam w Lidlu z Zosią. Zosia teraz tutaj pozuje z dziadkiem do orzechów. Pokaż dziadka. Ładny? O, jaki piękny dziadek do orzechów. Super. No i Zofia już świątecznie tak wygląda tutaj. Tylko nie, upu- nie upuść. Delikatnie, kochanie, żeby on przeżył do świąt może.
Ba, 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 ba.
No, a chciałam wam pokazać piżamę w zasadzie, chociaż moim zdaniem to wygląda bardziej na dresik, jaki kupiłam Zosi w Lidlu. I o, to jest coś takiego. I akurat był Zosiowy rozmiar, bo generalnie z tych ubranek te rozmiary zazwyczaj są większe. I jest taki set. Na początku myślałam, że to bluza sama, a okazuje się, że jest też ze spodniami. I jest to takie fajne misiowate, polarkowe. Niby pisze, że piżama, ale dla mnie to jest bardziej chyba jak dresik, bo na piżamę to jest trochę za ciepłe. Chociaż myślę, że białe spodnie do przedszkola to nie jest najlepszy pomysł. Spodnie mogą być na Zosie chyba trochę za długie, ale bluza wydaje mi się, że będzie ok. A Zosia ostatnio często mówi, że jej zimno, dlatego bluza się przyda.
To nie jest parasol, Zosia.
I cenowo całkiem spoko, bo wydaje mi się, że około czterdzieści cztery złote to kosztowało.
Nie wiem.
Krzysiek próbuje Zosi zrobić jakieś ładne, świąteczne zdjęcie.
Mam do domu.
Więc poduszki wyjechały tu. Tu starałam się ustawić jakiś kącik w miarę sensowny. Zosia miała trzymać dziadka do orzechów, ale już go nie chce. I teraz Zosia robi tacie zdjęcia, tata robi Zosi. No, takie klimaty. Tutaj na rogu przy drzwiach balkonowych Zosia naszykowała dla Mikołaja ciasteczka i mleko. I Mikołaj już zjadł. Nawet była karteczka jeszcze dla Mikołaja. Mikołaj już zjadł i zostawił Zosi taki duży prezent. Także będzie rano rozpakowywanie. Tutaj zaglądamy, podglądamy. I taki duży prezent dla Zosi zostawił Mikołaj. Ta torba to jest chyba większa od Zosi. Zosia, powiedz, co teraz jesz?
Jajo.
Czyli?
E, ja robię mąkę.
No, a to jest co? Drugie?
Danie.
Drugie danie Zosia je, tak? <laughs>